Hej, cześć i czołem. Witam Was w kolejnym odcinku z Last War'a. Otóż w dzisiejszym odcinku miałem pytanie odnośnie ulepszania bohaterów i ich puzzli. Jest to ogólnie dość spore zagadnienie zasadniczo, ponieważ jest to dość rozległa wiedza. Zasadniczo mamy bardzo wiele możliwości zbierania puzzli i rozwoju bohaterów. Najbardziej commonowym rozwojem jest po prostu przez losowanie. Rzecz jasna, nie wiem, czy to jest dostępne od razu od początku, aczkolwiek powinno być. Możliwość wyboru po 200 losowaniach 10 shardów do wskazanej przez nas postaci. Możemy sobie tutaj wybrać z puli tych podstawowych postaci, które są dostępne do wylosowania. Dodatkowo wiem, że na początku nie będziecie mieli dostępu do wszystkich postaci, które są obecnie wskazane na rysunku, ponieważ one dochodzą dopiero do puli w późniejszym czasie i mam tego świadomość akurat, bo to wiem, że tak miałem na początku gry i tak jest. Co do samych postaci. Dalsza liczba możliwości, dalsza możliwość zbierania puzzli. Pomijam rzecz jasna możliwość za pomocą kupna, bo tego nikt nie chce kupować albo jeżeli chce ktoś kupować, no to sobie kupi i tego nie ma sensu wskazywać. Istotą jest właśnie event Arm Race, czyli taki dzienny event, z którego im wyższy macie poziom, tym wyższe nagrody. Ogólnie macie w tym evencie tam różnego rodzaju misje, które opowiem w sumie w osobnym materiale. A ogólnie obchodzi się o to, że w każda z tych skrzyń, czyli po zdobyciu z każdego przedziału czasowego eventu możemy dostać medale, które się przekładają za główną nagrodę. To w każdej ze skrzyń dostajemy puzzle. Na najwyższych poziomach macie 2 złote puzzle za wbicie 18 poziomu skrzynki. Więc to jest jakby najlepsze miejsce do zbierania dziennie puzli, które warto zwrócić uwagę. Oprócz tego mamy jakieś różne eventy. Akurat w przypadku tego eventu nie możemy zdobyć bezpośrednio puzli, ale możemy dostać medale honoru na przykład. Medale honoru są istotne, ponieważ na przykład w Honor Shopie możemy sobie kupić te medale do ulepszania bohaterów również. Oprócz tego w Campaign Shopie mamy również dostępne możliwość kupna medali oraz mamy również w Alliance Shopie możliwość zarówno kupienia uniwersalnych medali, jak medali do Violet, bo później dopiero po pierwszym sezonie dochodzą medale do Masona.
Co mogę jeszcze powiedzieć? Oprócz tego możemy na wyższym, bodajże 11 poziomie VIPa odblokować również zakup tych puzli, bo wcześniej chyba mówiłem medali, puzli w VIP Shopie. Jeżeli chodzi o to, to jest dość długa droga do tego. Ponadto, jeżeli macie VIPa, to już zasadniczo VIP w ogóle, wspominając jak już jestem przy VIPie, VIP zasadniczo jest najlepszą możliwością, jeżeli chodzi o wybór, nie? Jeżeli chcecie na coś wydać kryształki, to najlepiej jest wybrać na VIPa, bo jak widzicie na dole, już od VIPa 2 dostajecie niebieskie puzzle, a od VIPa 4 dostajecie fioletowe. Zawsze kupujecie VIPa na 30 dni za 10 tysięcy kryształków, ponieważ dają zarówno fajne boosty, jak i właśnie zawartość tych puzli. Bowiem już od VIPa 12 dostajecie po jednym legendarnym puzzlu dziennie, co się przekłada na 30 puzli w miesiącu, jeżeli kupicie za 10 tysięcy kryształów. Jest to czasochłonne, ale jest opłacalne. Kolejnym miejscem, z którego można zdobyć puzzle, są sekretne mobilne składy. Tak jak już wspomniałem w odcinku, ale on będzie chyba po tym. Mobilne puzzle z tego typu questa, czyli questa z ludzikami takim strzelniczym, możemy dostać puzzle zależnie od tego, jaką mamy jakość, czyli od niebieskich do złotych puzli. Oprócz tego mamy też mapę. W mapie możemy wydropić skrzynię, z której możemy zdobyć później shardy do wskazanych tych postaci. Może być też tak, może być, nie ukrywam, że nie, że ta mapa jest dostępna tylko i wyłącznie po którymś update'cie. Nie jestem pewny, ale może być taka sytuacja. Oprócz tego są jeszcze Ghost Ops, jednakże to jest całkiem nowe, o którym dopiero wrzuciłem materiał, więc nie jestem w stanie wiele powiedzieć na ten temat. Czy to jest od początku dostępne, aczkolwiek tutaj zarówno możemy dostać puzzle do jakiejś wskazanej postaci za pomocą wykonania własnej misji, jak i zarówno poprzez pomoc sojusznikom. Więc to by były takie główne elementy. Jednakże najwięcej puzli i najszybciej puzzle zdobywamy poprzez ciężarówki. Zarówno możemy wysłać ciężarówkę, która posiada złote puzzle. Złote puzzle się pojawiają zarówno we fioletowych ciężarówkach, jak i złotych.
Ilość tych puzli jest losowa, może nawet wam się trafić ciężarówka z 4 złotymi puzzlami. Tylko musicie uważać na to, że będą atakowane. Tak samo tyczy się to ataków na ciężarówki. Zasadniczo najbardziej opłaca się atakować tylko i wyłącznie ciężarówki ze złotymi puzzlami. Ja z początku atakowałem również ciężarówki, które miały dekoracje, jednakże z dłuższej perspektywy czasu stwierdzam, że te dekoracje nie są jakoś wybitnie specjalne, a i tak je zdobędziecie prędzej czy później. Więc tak by się prezentowały puzzle. Oczywiście dochodzą do tego wszelkiego rodzaju eventy, zadania, na przykład General's Trials jest idealnym przykładem tego, z czego możemy zdobyć dużą liczbę punktów. Już na pierwszym levelu, ponieważ musimy początkowo przejść pierwszy level i tak kolejno każdy kolejny, żeby odblokować wyższe. Już z pierwszego poziomu możemy dostać za darmo 4 złote puzzle po jego wykonaniu. No, istnieje wiele eventów, nie jestem w stanie wszystkich wymienić, rzecz jasna. Zarówno nagrody i rankingowe, i eventowe dostajemy za wszystko zasadniczo puzzle. To samo się tyczy areny. Na arenie również dostajemy puzzle, dostajemy dekoracje, dostajemy ramki, dostajemy wiele, wiele, wiele innych rzeczy. Zarówno w zwykłej arenie, jak i arenie 3x3. W tej przypadku akurat nie dostajemy puzli bezpośrednio, ale dostajemy puzzle, które wcześniej wspomniałem, można wykorzystać w Honor Shopie. Bohaterowie. Jeżeli już ten wstęp zrobiliśmy, skąd zdobywać puzzle, to jeżeli chodzi o ich ulepszanie. Początkowo bohater po tym jak go odblokujemy, czyli zdobędziemy 10 jego shardów, bo musimy zdobyć te 10 jego shardów, bo nie możemy uniwersalnych wykorzystać, wbijamy go na zerową gwiazdkę. Żeby wbić na pierwszą gwiazdkę, czyli tak jak na przykład tu mamy pierwszą gwiazdkę i trochę, trzeba wykorzystać 5 puzli na każdy fragment, czyli zasadniczo 5 razy 5, czyli 25 puzli na pierwszy poziom gwiazdki. Po wbiciu pierwszej gwiazdki ilość wymagana zwiększa się do 10, czyli żeby zdobyć drugą gwiazdkę musicie mieć już 50 puzli. Po wbiciu tej drugiej gwiazdki odblokowujecie się teraz do trzeciej gwiazdki i na trzecią gwiazdkę już potrzebujecie mieć 100 puzli. Żeby odblokować czwartą gwiazdkę, w tym przypadku już jest sprawa trudniejsza, ponieważ na czwartą gwiazdkę trzeba mieć już puzli tych 300. Natomiast na ostatnią gwiazdkę puzli trzeba mieć 500.
Czyli summa summarum, jak ktoś umie szybko policzyć, bo ja muszę się zastanowić teraz, bo wymieniłem to. Mamy 500 na ostatnią gwiazdkę, 300 na przedostatnią, czyli mamy w sumie 800. 825, 875 i ile tam było na ten? Ile to, bo już się zatraciłem, 875, czyli 975 puzli, jeżeli się nie pomyliłem, jest potrzebne, żeby wylewelować postać na maksimum. Jedyną różnicą, co już wskażę na to, jest przypadek, kiedy ewoluujemy postać. Bo niektóre postacie można ewoluować z fioletowej do złotej podczas sezonu, ale wtedy podczas tej ewolucji zwiększa się każde ulepszenie dwukrotnie. Czyli wracamy do trzeciopoziomowej złotej postaci w momencie, kiedy mieliśmy piątopoziomową postać na fioletowo i każde ulepszenie, jak było wcześniej, rośnie razy dwa, wykładniczo, zasadniczo. Czyli jak mieliśmy właśnie 100 puzli, żeby jeden upgrade mieć, to teraz jest 200, czyli na piątą gwiazdkę potrzeba 1000 shardów. Jest to spora ilość i jeżeli się właśnie zastanawiacie, czemu mam tyle shardów i czemu ich nie wykorzystuję, najlepiej je trzymać do eventu versus dnia czwartego, ponieważ to daje nam dość spore ilości punktów w tym momencie, jak widzicie. Legendary shardy dają nam 21 tysięcy w przypadku moim, epickie 7300, a niebieskie 2100. Jest to zależne od tego, jak macie badania rozwinięte. I tak by to się prezentowało. Dodatkowo, istota ulepszania. Bo jak już jesteśmy przy tych puzzlach, przy tym wszystkim, to jak ulepszamy postaci? Przede wszystkim na początku rozgrywki warto skupić się na jednej linii, czyli przykładowo na samych czołgach. Jest to najbardziej optymalne ze względu na początek, ponieważ dostajecie najwięcej tych czołgów z początku. Zarówno macie Masona, który jest w rotacji do losowania, jak ogólnie można je łatwo zdobyć. Dodatkowo w pierwszej wojnie, jeżeli jest walka o cytadelę, odblokowują się też typy czołgów, czyli na zasadzie takiej, że jeżeli macie ustawienie 5 czołgów, no to dostajecie największe buffy i potem im mniej danego typu, tym też mniej buffów na poszczególne jednostki. Jeżeli chodzi o kolejność ulepszania jednostek, przede wszystkim skupiacie się na obrażeniowych jednostkach. Jeżeli chcecie wbijać gwiazdki, to przede wszystkim wbijacie gwiazdki na obrażeniowych. Kim zasadniczo jest płatna, kosztuje 5 zł na początku gry, można ją kupić. I szczerze polecam, nawet jak ktoś nie lubi wydawać na gry i ogólnie nie jest fanem wydawania gier, to ona jest naprawdę opłacalna i daje bardzo, bardzo dużo, jeżeli chodzi o początkową fazę gry.
Rzecz jasna, można ją zdobyć za darmo, ale to mija trochę czasu. Więc jak ktoś chce, może ją sobie odblokować szybciej i jej powiem szczerze, że ona dużo robi. Więc wbicie jej na piątą gwiazdkę i ogólnie wbicie na czwartą gwiazdkę zasadniczo postaci jest najbardziej istotnym aspektem, ze względu na to, że odblokowują się pasywki na tych postaciach. Te czwarty poziom gwiazdki odblokuje nam pasywkę, która zasadniczo dość mocno boostuje poszczególną postać. <clears throat> Jeżeli chodzi zaś z kolei o ulepszanie skilli, bo jak już tu jesteśmy przy gwiazdkach, umiejętnościach, pasywkach i tak dalej, jeżeli chodzi o ulepszanie skilli, przede wszystkim zaczynamy od ulepszenia ultimate'u, czyli prawego górnego rogu, następnie ulepszamy główny atak, czyli lewy górny róg i następnie ulepszamy pasywkę taką, którą ma na sobie jakby wzmacniającą, ponieważ ona zasadniczo najmniej zmienia w postaci. Jeżeli chodzi o kolejność ulepszania tych skilli, czyli zasadniczo tak jak wspomniałem, warto też zwrócić uwagę na to, jakiej kategorii jest postać. Ja osobiście sugeruję wzmocnienie od razu atakujących postaci, ponieważ obronne postaci, typowo jak Mason, znaczy Murphy, przepraszam bardzo za pomyłkę wcześniejszą też, jego ataki zasadniczo nie wydają za wiele obrażeń, więc ich się nie opłaca ulepszać. Jedyną opcją jest umiejętność specjalna, która tam zmniejsza w przypadku jego obrażenia otrzymywane. Oprócz tego mamy jeszcze kategorię supporta. On jest właśnie jedynym wyjątkiem, u którego zasadniczo omijacie te dwie pierwsze z góry umiejętności i skupiacie się tylko i wyłącznie na pasywce, ze względu na to, że ona zwiększa najbardziej jego statystyki, bo w końcu jest supportem. Ewentualnie, no, jeżeli chodzi o to, to jeszcze jest pasywka plus super umiejętność. Więc zasadniczo, jeżeli macie medale, chcecie coś ulepszyć ze skilli, to ulepszacie zawsze super umiejętność. Proste. Dalej. Jeżeli chodzi o podział bohaterów. Macie niebieskie, fioletowe, złote. Zasadniczo, fioletowych nie chcecie w swoim składzie. Dlaczego? Otóż śpieszę z wyjaśnieniami. Fioletowi bohaterowie zasadniczo i ich umiejętności wszystkie opierają się na tym, żeby zadawać obrażenia, ale w stosunku do zombiaków. W większości one dają nam buffy w starciu z zombiakami i potworami na mapie. Jeżeli chodzi o starcie z przeciwnikami, graczami, to zdecydowanie złoci bohaterowie są na to nastawieni. Ponadto oni równie dobrze się sprawdzają do walki z zombiakami.
Więc nie mówię, że macie zrezygnować ze fioletowych postaci, bo jak najbardziej warto je używać, szczególnie jeżeli gracie za darmo, to nie będziecie mieli za bardzo zamienników. Ja długi, długi czas korzystałem z Violet jako przedniej linii razem z Murphym, do momentu, dopóki nie odblokowałem Williamsa w trakcie sezonu pierwszego za darmo, ponieważ on wtedy pojawił się w rotacji. Tak więc jeżeli chodzi o postaci, to tak by wyglądało. Jeszcze wspomnę o ułożeniu bohaterów, co jest też równie ważne. Jeżeli chodzi o frontline, zawsze macie dwóch tanków. Nieważne co, macie dwóch tanków, czyli osoby, które mają tarczę. Potem w tylnej linii nie znajduje się nic poza atakującymi postaciami lub supportem. Nie macie tam żadnych tanków dodatkowych, żadnych innych postaci, ponieważ to jest zbędne. Jeżeli chodzi o szczególne ustawienie, to na środku z reguły się stawia główny DPS, czyli postać, która zadaje wam najwięcej obrażeń. Natomiast z prawej strony dajecie postać, która jest najbardziej wytrzymała. Jak sprawdzić obrażenia? Oto proste. Wchodzicie sobie w jakikolwiek ostatni wasz walkę, na przykład ciężko mi teraz znaleźć na szybkości, o, tutaj mam walkę. Wchodzicie sobie w to, statystyki i macie pokazane, kto zadał najwięcej. Oprócz tego, żeby wskazać najsilniejszą postać względem obrażeń, wartym zauważenia jeszcze jest aspekt tego, że niektóre postacie posiadają coś takiego jak Exclusive Weapon, czyli broń, która umożliwia im zwiększenie dodatkowo statystyk oraz zbuffowanie w poszczególnych statystykach. Tę broń uzyskujemy przy sezonie. W sezonie pierwszym uzyskujemy broń dla Kimberly, otrzymujemy broń dla Divy oraz otrzymujemy broń dla Tesli. Te trzy bronie są dostępne od pierwszego sezonu. W drugim sezonie będą kolejne bronie dostępne dla Murphy'ego i jeszcze dwóch innych postaci. Tym razem nie pamiętam które, ale wydaje mi się, że to jest Murphy, Carly oraz trzecia postać, której nie pamiętam. Więc tak by się chyba prezentowało wszystko, co należy wiedzieć na temat bohaterów. Ewentualnością jeszcze jest to, że Tank Center, Missile Center oraz Aircraft Center po wbiciu na 20 level i po tym jak odblokujemy 5 gwiazdek na postaci, możemy tutaj zwiększyć poziom dodatkowo shardami oraz zwykłymi uniwersalnymi medalami, znaczy puzzlami, i to każdorazowo zwiększa HP na wszystkich bohaterach oraz stopniowo zwiększa dodatkowo statystyki. Tak więc to tyle z mojej strony. Jeżeli coś nie było wystarczające, dajcie znać. A ja was żegnam. Trzymajcie się. Na razie i hejka.